Panna budzi się pięć minut przed budzikiem, bo jej wewnętrzny zegar jest precyzyjniejszy niż szwajcarski zegarek. Leży przez te pięć minut, planując dzień w najdrobniejszych szczegółach. Siódma wstać, siódma pięć łazienka, siódma dwadzieścia śniadanie, siódma czterdzieści pięć wyjście z domu. Plan jest perfekcyjny. Ale dzisiaj budzik obudził ją o siódmej. Sprawdza telefon z niedowierzaniem. Może zmienił się czas na letni? Nie. Jak to możliwe? Robi notatkę mentalną. Sprawdzić cykl snu. Może za mało magnezu w diecie? Łazienka to jej laboratorium. Każdy kosmetyk ma swoje miejsce. Każda czynność ma swój czas. Szczotkuje zęby dokładnie półtorej minuty, używa nici dentystycznej, bo dziewięćdziesiąt procent ludzi tego nie robi, a statystyki nie kłamią. Płucze ustnik dokładnie trzydzieści sekund. Patrzy w lustro i dostrzega nowy pryszcz. Analizuje przyczyny. Za mało snu, zły krem, stres. Robi notatkę mentalną. Sprawdzić składniki kremu. Co więcej, dzisiaj pasta do zębów kończy się w połowie szczotkowania. Jak to możliwe? Myśli panna. Przecież kupowałam nową tubkę trzy tygodnie temu. A według jej obliczeń powinna wystarczyć na miesiąc. Sprawdza etykietę. Hmm, siedemdziesiąt pięć mililitrów. A używa pół mililitra dziennie. To daje sto pięćdziesiąt dni. Ale minęło dopiero dwadzieścia jeden dni. Hmm, czy ktoś używa jej pasty? Czy producent oszukuje z ilością? Robi zdjęcie tubki jako dowód. Śniadanie to nauka ścisła. Owsianka z dokładnie odmierzonymi proporcjami. pięćdziesiąt gram płatków, dwieście mililitrów mleka migdałowego, łyżeczka miodu, garść jagód. Czyta etykiety na wszystkim, bo trzeba wiedzieć, co się je. Cukier ukryty w produktach to spisek przemysłu spożywczego przeciwko zdrowiu społeczeństwa. Nagle waga kuchenna pokazuje pięćdziesiąt jeden gram płatków zamiast pięćdziesiąt. To jeden gram za dużo. To dwa procent błędu. Zdejmuje kilka płatków, teraz czterdzieści dziewięć gram. Za mało. Dodaje jeden płatek. pięćdziesiąt przecinek dwa gram. Bliżej, ale nie idealnie. Spędza pięć minut na doskonaleniu porcji. W końcu ma dokładne pięćdziesiąt gram. Świat wraca do równowagi. Panna przed wyjściem do pracy sprawdza pogodę na telefonie. dwadzieścia trzy procent szans na deszcz. Bierze parasol, bo dwadzieścia trzy procent to za dużo, żeby ryzykować. W drodze do pracy słucha podcastu o produktywności. Robi notatki mentalne. Technika Pomodoro, metoda G T D, Inbox Zero. Ma już piętnaście aplikacji do zarządzania czasem. Ale może ta szesnasta będzie ta właściwa.
W autobusie siada w tym samym miejscu co zawsze. Trzeci rząd, miejsce przy oknie, po lewej stronie. Ale dzisiaj siedzi tam jakaś kobieta. Panna stoi i patrzy na nią z wyrzutem. Kobieta nie rozumie dlaczego. Panna siada w drugim rzędzie, ale czuje się źle. Jej rytm dnia został zakłócony. Robi notatkę. Sprawdzić alternatywne miejsca siedzenia. W pracy ma listę zadań na dziś. Nie zwykłą listę. Arkusz kalkulacyjny z priorytetami, czasem wykonania i statusem realizacji. Zaczyna od najważniejszego zadania. Ale kolega przynosi jej dokument do sprawdzenia. Znajduje dwanaście błędów w dwustronnicowym tekście. Kolega wzdycha. A panna nie rozumie dlaczego. Przecież pomogła mu uniknąć kompromitacji. Ale to tylko drobne błędy, mówi kolega. Drobne błędy? Panna jest zszokowana. Nie ma czegoś takiego jak drobny błąd. Błąd to błąd. A poza tym tutaj napisałeś dobra zmiana. Zamiast dobra przecinek zmiana. To zmienia sens. Kolega patrzy na nią jak na wariatkę. To przecież ta sama fraza. Ale z różną interpunkcją. Szczegóły mają znaczenie. Lunch dokładnie o trzynastej, bo organizm potrzebuje regularności. Przynosi jedzenie z domu, bo wie co je i ile to kosztuje. Koleżanki zamawiają sushi, a ona liczy w głowie, ile bakterii może być w surowej rybie. Nie mówi im tego, bo nie chce być postrzegana jak wariatka, chociaż statystyki zatruć pokarmowych są niepokojące. I gdy już ma zabierać się do jedzenia, coś nie gra. Zapomniałam łyżki. Jak mogła zapomnieć? Tego nie było w planie. Idzie do sklepowej kawiarni kupić plastikową łyżkę. Kosztuje dwa złote. Dwa złote za kawałek plastiku. To czterysta procent marży. Ale nie ma wyboru. Jedząc plastikową łyżką czuje się jak barbarzyńca. Robi notatkę. Kupić zapasową łyżkę do biura. Po pracy idzie na zakupy z listą. Lista jest podzielona według działów w sklepie, żeby zoptymalizować trasę. W sklepie sprawdza daty ważności. Porównuje ceny za kilogram. Czyta składniki. Kobieta za nią w kolejce wzdycha niecierpliwie. Panna nie rozumie pośpiechu. Zakupy to inwestycja w zdrowie i budżet domowy. Panna otwiera lodówkę, a tutaj szok. Jogurt zdrożał o dwadzieścia groszy. Tak bez ostrzeżenia? Sprawdza cenę trzy razy. Tak, trzy czterdzieści zamiast trzy dwadzieścia. To sześć przecinek dwadzieścia pięć procent podwyżki. Liczy w głowie. W skali roku to siedem złotych i trzydzieści groszy więcej. Może powinna zmienić markę? Ale ta ma idealny skład. Stoi przed półką dziesięć minut, analizując opcje. W końcu bierze jogurt, ale niesmak pozostaje.
W kolejce do kasy stoi przed nią mężczyzna z koszykiem pełnym tych samych produktów co ona. Jogurt naturalny, płatki owsiane, banany. Świetny wybór, myśli panna. I analizuje. Hmm. Albo ma podobne wartości żywieniowe, albo próbuje poderwać. Sprawdza jego koszyk dokładniej. Wszystko bio, daty ważności sprawdzone. Hmm, nie może być. W końcu ktoś tak perfekcyjny jak ona. Rozmawiały pięć minut o zaletach diety śródziemnomorskiej. On zna składniki, wie co to indeks glikemiczny, nie kupuje słodyczy. Panna jest pod wrażeniem. Gdy pyta, czy może zaprosić ją na kawę, ona zgadza się. Ale najpierw sprawdza, czy ma obrączkę. Nie ma. Czy pachnie alkoholem? Nie. Czy ma czyste paznokcie? Ma. Umawia się z Marcinem na jutrzejszy wieczór. W domu sprawdza rachunki, aktualizuje budżet domowy, planuje posiłki na następny tydzień. Wszystko musi się zgadzać co do grosza. Panna znajduje błąd w rachunku za prąd. Trzy złote za dużo. Dzwoni do firmy energetycznej. Spędza czterdzieści minut w kolejce telefonicznej, żeby odzyskać trzy złote. Ale tutaj nie chodzi o pieniądze, chodzi o zasadę. Proszę pani, to tylko trzy złote, mówi konsultant. Tylko trzy złote? Panna jest oburzona. To trzy złote pomnożone przez miliony klientów. To systemowe oszustwo. A poza tym, jeśli pozwolę na trzy złote dzisiaj, jutro będzie pięć, pojutrze dziesięć. Konsultant wzdycha. Zwrócimy pani te trzy złote. I przeprosiny, skanduje panna. I przeprosiny. Ech, jak można być tak niedokładnym, myśli panna i kręci głową. Okej, w końcu przyszedł czas na research nowo poznanego mężczyzny. Panna sprawdza jego LinkedIn, Facebook, googluje jego imię i nazwisko, tworzy arkusz z zaletami i wadami. Zalety. Ma pracę, mieszkanie, zdrowo się odżywia. Wady. W opisie profilu ma błąd ortograficzny. I lubi zespół, którego ona nie znosi. Okej, jeszcze tylko strój na wyjście i jestem gotowa na randkę. Przymierza dwanaście kombinacji, sprawdza pogodę, analizuje menu restauracji online. W końcu perfekcja. A dziś kolacja według planu. Białko, węglowodany złożone, warzywa. Wszystko odmierzone, wszystko zbilansowane. Jedząc czyta artykuł o nowych badaniach nad dietą śródziemnomorską. Robi notatki. Może trzeba będzie zmodyfikować plan żywieniowy. Ale artykuł mówi, że oliwa z oliwek powinna być extra virgin cold pressed, a ona kupuje zwykłą extra virgin. Czy to znaczy, że przez rok jadła gorszą oliwę? Sprawdza etykietę. Nie ma informacji o cold pressed. Googla różnicę. Okazuje się, że to ważne. Aktualizuje swoją listę zakupów.
Przed snem sprawdza jutrzejszy plan. Przygotowuje ubrania, pakuje torbę. Wszystko musi być gotowe, bo rano nie ma czasu na improwizację. Myje zęby, używa kremu na noc. Sprawdzonego dermatologicznie, rzecz jasna. Ustawia budzik. Jutro będzie kolejny dzień do zoptymalizowania. I pierwsza randka z Marcinem. Następny dzień, weekend, randka. Wstaje o szóstej, chociaż spotkanie z Marcinem jest o dziewiętnastej. Panna potrzebuje trzynaście godzin na przygotowanie. Robi peeling, maseczkę, manicure, pedicure, na wszelki wypadek. Myje włosy specjalnym szamponem. Używa odżywki, dokładnie trzy minuty. Makijaż nakłada według instrukcji z YouTube'a. I oczywiście dla pewności sprawdza efekt w pięciu różnych lusterkach przy różnym świetle. Wychodzi z domu czterdzieści pięć minut przed czasem, żeby nie było stresu z dojazdem. Dociera do restauracji trzydzieści minut wcześniej i krąży wokół budynku, żeby nie wyglądać na desperatkę. Wchodzi punktualnie o dziewiętnastej. On spóźnia się pięć minut. Panna już analizuje, czy to oznaka braku szacunku, czy może problemy z organizacją czasu. Gdy w końcu przychodzi, panna zauważa, że ma plamkę na koszuli. Czy to znaczy, że jest niechlujny? Czy może po prostu się śpieszył? Hmm. Robi notatkę mentalną. Obserwować inne oznaki niedbałości. Podczas rozmowy panna analizuje każde jego słowo. Mówi, że lubi podróże. Hmm. Dobrze, otwartość na świat. Ale dodaje, że najchętniej jeździ na spontanie. Hmm. Źle, brak planowania. Opowiada o pracy z entuzjazmem. Dobrze, ambicja. Ale narzeka na szefa. Źle, negatywne nastawienie do przełożonych. Kelner przynosi rachunek. On proponuje, że zapłaci. Panna szybko liczy w głowie, czy to oznaka szacunku, czy próba dominacji. Panna proponuje podział rachunku. Przynajmniej wie, ile kosztowała kolacja. Po kolacji spacer przez park. On pokazuje jej gwiazdozbiór. To wielka niedźwiedzica, mówi, wskazując na Kasiopeję. Panna wie, że się myli, ale nie poprawia. Robi notatkę. Słaba znajomość astronomii. Mężczyzna odprowadza ją pod dom. Panna myśli, czy to czas na pocałunek? Panna analizuje sygnały. Stoi blisko. Patrzy na usta. Ale ręce ma w kieszeniach. Hmm. Mieszane sygnały. Gdy się nachyla, ona robi krok w tył. Dziękuję za miły wieczór, mówi oficjalnie panna. W domu robi pełną analizę randki. Tworzy arkusz z oceną w różnych kategoriach. Wygląd siedem na dziesięć. Punktualność sześć na dziesięć. Rozmowa siedem na dziesięć. Maniery osiem na dziesięć. Kompatybilność sześć na dziesięć. Średnia sześć i pół na dziesięć. Hmm, to powyżej progu akceptacji, ale poniżej progu entuzjazmu. osiem na dziesięć. Następnego dnia Marcin pisze: może powtórzymy? Panna odpowiada: wiesz, Myślę, że jesteśmy niekompatybilni. Miesiąc później spotyka go w sklepie z gotowym obiadem z mikrofalówki. Uff, dobrze, że nie poszliśmy na drugą randkę, myśli. Jej system oceny się nie mylił. Jest perfekcyjny, jak ona.